Wpadłem na pomysł, żeby zrobić taki film bez skryptu, tak nagle, bez żadnego takiego super przygotowywania, jak na shortsach robi i tak dalej. Temat, jaki wybrałem do tego filmu, no to taki bardziej, nie wiem, nostalgiczny, coś takiego. I to są karty i naklejki piłkarskie. Co nie? Nie, nie wiem, nie wiem, komu miałbym to tłumaczyć, ale no chociaż z takiego obowiązku na potrzeby filmu, jakby ktoś naprawdę pod kamieniem żył i nie wiedział, na czym to polega. Były serie, znaczy nadal są serie, podczas turniej, podczas sezonów piłkarskich, podczas turniej jak Euro, jak Mistrzostwa Świata właśnie, wypuszczane są serie naklejek albo kart piłkarskich, które można zbierać w takim specjalnym albumie i potem się tym wymieniać. Ja pamiętam, że jak byłem w pierwszej klasie właśnie, co euro u nas było, no to to jak się wyszło na korytarz w szkole, w podstawówce, to jakby się na bazar chodziło. Tam, tam wszystkie dzieciaki po rogach stały i tam były deale robione po kątach, że wymieniali się tymi naklejkami, jak miałeś duplikaty, to mogłeś się wymienić, no wiadomo, tam ją kolekcjonowałeś i tak dalej, i tak dalej. Były specjalne karty, takie na przykład jak był turniej, no to były karty z tym, ze zdjęciem stadionu, były karty z jakimiś finałami poprzednimi, jak ze zdjęciem z tego finału, były karty specjalne piłkarzy, jakichś legend, które już nie grają, były karty Double Trouble. Ja zbierałem właśnie pierwszą kolekcję, jaką miałem, to było Euro dwa tysiące dwanaście. To były naklejki. Niestety nie mam tych kolekcji, żadnych z tych kolekcji niestety nie mam. Przy przeprowadzce gdzieś, gdzieś to się zawieruszyło. No szkoda mi trochę, szkoda. Wiem, że to takiej wartości dzisiaj finansowej może by nie miało. Chociaż w sumie tak opchnąć gdzieś, ale to chodzi bardziej o wartość sentymentalną jednak. I nawet pamiętam niektórych piłkarzy, co miałem. Pamiętam, że miałem Ashleya Younga chyba, miałem Rafała Murawskiego. Kurczę, tak z głowy to, to nie jestem w stanie teraz sobie przypomnieć, ale podejrzewam, że jakbym zobaczył jakieś tam naklejki z kolekcji, to bym powiedział, o, miałem to, albo o, kojarzę, było coś takiego. W ogóle postaram się w tym filmie tak jakby trochę opowiedzieć, czemu teraz to nie jest takie popularne, jak, jak kiedyś było. Jest takie przekonanie, ja również się pod tym podpisuję jak coś, że dużo lepsze były kolekcje z kartami, bo no naklejki wiadomo, miałeś album, przyklejałeś i, i tyle, tak? A karty, wiadomo, były w tym foliowym albumie, miałeś takie kieszonki, do tych kieszonek sobie władowałeś, jak miałeś duplikaty, to tam też mogłeś wsadzać i to tak spoko, ten, no, miałeś wszystko w jednym miejscu. A naklejki, no to niby te albumy fajnie były tam zaprojektowane, były te miejsca specjalne, gdzie to przyklejać, potem tego się nie, nie dało, no, jak przykleiłeś, no to jest kaput, tak? Nie wymienisz tego. Właśnie ja zbierałem, jak było Euro dwa tysiące dwanaście, potem był mundial dwa tysiące czternaście, zbierałem naklejki, dużo po prostu hajsów to poszło, no to jakby <laughs> to jakby nie jest żaden szok, tak? To kosztowały te paczki, nawet zakładając, że tam powiedzmy, no czterysta pięćset kart w kolekcji jak było, no to żeby zebrać wszystkie, No, jak zakładając nawet, żeby ci się nie powtarzały w ogóle w paczkach, no to ta paczka kosztowała tam z pięć złotych, no to to już trzeba było chyba z kilkaset złotych na to wywalić, żeby całość mieć. Mi się nigdy nie udało całości skompletować, niestety. Karty zbierałem, jak było U C L dwa tysiące czternaście piętnaście, o, to, to, to był prime, jeżeli chodzi o, o zbieranie. To akurat był album z kartami właśnie. Pamiętam, że po szkole, po podstaw-, jak skończyłem selekcję w podstawówce, poszedłem do kiosku i kupiłem sobie ten klaser, on tam chyba dwie dychy kosztował czy coś. To ten klaser drogi nie był, tak? On był tani, dlatego że to jest kawał folii po pierwsze, a po drugie dlatego, że trzeba było zakręcić tak zajawkę na dziecku, że tani klaser to potem sobie zacznie kupować karty i wywali z kilka stów, tak? dwa tysiące czternaście piętnaście U C L to chyba właśnie była ta seria, co miałem z niej najwięcej zebranych, yy, dlatego że jak były święta, Mikołajki w zasadzie, to rodzice kupili mi i mojemu bratu po jednej takiej puszce. Nie jestem do końca, nie jestem do końca pewien, jak to było, czy one tam były luzem władowane, chyba nie. Tam, tam po prostu było władowane ileś paczek, no nie będę strzelał, nawet nie pamiętam dokładnie ile ich saszetek mogło być i no jak dostaliśmy po jednej puszce z bratem, a mieliśmy jeden wspólny klaser, no to potem przez pół dnia się uzupełniało to tak. Akurat właśnie, kurde, nie mogę odżałować tego, bo akurat właśnie tej kolekcji, z tej kolekcji mi się nic nie zachowało, niestety. Właśnie jak wspominałem wcześniej, zaginęła, znaczy no zaginęła, wiadomo co się z nią stało, niestety. W zasadzie to po niewielu kolekcjach mam jeszcze jakieś karty, co mi zostały. Ostatnio gdzieś odkopałem z dwa tysiące czternastego roku naklejkę Michaela Carricka <laughs> i mam ją na półce. Nie wiem, co z nią zrobić, no co, nie wkleję jej, nie mam żadnego klaseru ani nic. Zbierałem jeszcze na Euro dwa tysiące szesnaście chyba tam, no może jedną kartę gdzieś mam zakopaną, ale potem już to tak przygasało, przygasało. Miałem zajawkę w dwa tysiące dwudziestym drugim, jak był mundial, żeby się wybrać do sklepu i zobaczyć, jak to wygląda, z potencjalnym zamiarem dla, dla samego fanu kupienia tego, ale nie wiem, zapomniałem o tym, nie chciało mi się, nie, nie. No, ostatecznie tego po prostu nie zrealizowałem. Ale wydaje mi się, że to jest moment, żeby przejść do tej części filmu, gdzie okej, nie, nie chcę być tym, nie chcę być tym typem na YouTubie, co wstawia na miniaturkę jakieś wow, czemu, czemu coś już teraz upadło i, i dać jakieś spadające strzałki w dół na miniaturce, jakiś wykres, coś tam, coś, to taki standardowy szajs. Nie no, ale to po prostu tak, tak mogę podomyślać się, co, co, dlaczego to może, dlaczego to dzisiaj tak nie jest popularne, jak kiedyś było, co nie? Wydaje mi się, że przede wszystkim te turnieje, nie, nie wiem, czy to jest jakaś nostalgia, czy coś, ale te turnieje już nie są takie, nie, nie ma tej aury takiej, jak kiedyś miały te turnieje, nie? No wiadomo, te dwa lata przerwy za dzieciaka, no to, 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 to wiadomo, długo. Nawet ten turniej się wydawał dłuższy, jak się było małym, tak? To tam wydawało się, że o Jezu, to trwa takie długie miesiące, a to, to się okazuje, że no, no, Pół miesiąca i już jest, już jest po, nie? <laughs> To jest, to jest, perspektywa się trochę zmienia w sumie. No i są te dwie firmy nadal, co to robią. Jest oczywiście Panini, tak? Ja z Panini zbierałem oczywiście, bo to wtedy jak ja, jak ja zbierałem, to Panini to był główny gracz. Też są te Match Attaxy, to chyba Topps robi, tak się ta firma nazywa? Właśnie, to może być też jeden z powodów, dla których te karty i naklejki nie są teraz takie popularne, bo tam prawa do robienia tych naklejek, tych kart, tych albumów była, prawa były w rękach jednej firmy, tak zazwyczaj. No to teraz różnie bywa, że czasami ma Topps, czasami ma Panini. Wydaje mi się, że właśnie Topps miało na mundial poprzedni w Katarze, co był, albo na Euro, coś takiego. Więc no to tak cały czas się mijają i te kolekcje nie są jakieś takie super teraz specjalne i więc może jakoś to, nie, nie wiem, jest takie zamieszanie generalnie, tak? No i poza tym to wtedy też kosztowało podobnie, tak? Ale wydaje mi się, że dużo ludzi dojrzało po prostu do tego, że do, doszło do takiego wniosku, że może jednak to nie jest rzecz, to jest za bardzo krótkotrwała rzecz. Chodzi o to, że jest okno tak jakby w przypadku turnieju jest dużo krótsze. Mundial, no to masz takie, nie wiem, trzy miesiące okna, tak? Jak oni wypuszczą kolekcję, zanim ona trafi do sklepów i pomiędzy tym, jak to trafi do sklepów, a, a się skończy turniej cały, tak? Może jeszcze po turnieju z dwa tygodnie. A tak to, to jest wąskie okno i chyba ludzie doszli po prostu do wniosku, że nie opyla się tyle hajsu wydawać. No bo, no to jak mówię, no żeby wypełnić cały klaser, no to no tak z kilkaset złotych, nie wiem, jak mi się będzie chciało, to policzę, ile to by wyszło, ale no jest to kupa hajsu. Też pamiętam przy okazji teraz, że na te karty można chyba było grać. W sensie, no parę osób próbowało, zazwyczaj to nie było praktykowane, ale można było grać na nie, tak jak w wojnę trochę, że się rzucało karty i która miała wyższą albo overalla właśnie, albo się grało na jakąś konkretną statystykę, na przykład na atak. To kto miał wyższy, to, to wiadomo, no wygrywał, nie? Trzeci powód, okej, no nie chcę brzmieć jak jakiś rodzic. W sensie, okej, nie ma nic, <laughs> nie ma nic złego w tym, że, że ktoś jest rodzicem, tak? Ale nie chcę brzmieć po prostu jak ludzie, co mówią, och, to wszystko przez telefony, ale trochę to jest przez telefony, tak? Dobra, trochę faktycznie teraz zabrzmi jak taki boomer, ale że teraz te dzieci to tylko w tych komórkach siedzą i, i, i będą miały zaraz oczy kwadratowe od telewizora czy coś. I chyba przez to po prostu, tak? Teraz dzieciaki się bawią w brainroty. Teraz dzieciaki grają w Steal a Brainrot na Robloxie, nie bawią się w karty, nie, nie zbierają tego, tak? No, może być też taki powód, że jestem już dorosłym chłopem i dlatego nie jestem takim target audience dla takich produktów i po prostu jak w sklepie to widzę, to nie zwracam na to uwagi. Tak, przechodzę koło tego, bo co innego przyszedłem kupić, ale też nie widzę jakoś, żeby super był popyt na to. Ja w sumie nie, nie interesowałem się aż tak kartami, odkąd przestałem je zbierać. No mówię, parę znalazłem gdzieś w dnie szuflady, tak? Gdzieś je tam trzymam, może, może je na potrzeby tego filmu wykopię i pokażę. Ale nie wiem, jak to wygląda teraz. To chyba właśnie jest dobry powód, żeby się wybrać do sklepu i kupić, otworzyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, no. Może kogoś fajnego trafię. Tak chyba w sumie zrobię, no.
Dobra, udało się nam dotrzeć do galerii. Dobra, jesteśmy w Carrefourze. Są gazetki nawet sportowe. No, pamiętam, jak się to kiedyś kupowało, ale kart nie widzę nigdzie na razie. O, dobra, widzę, że tutaj są. Co my tu mamy? Jakieś z Wednesday, Fall Guysy, Fall Guysy. O, jest. FIFA. Dobra, dobra, dobra. Co my tu jeszcze mamy? O, no, jest. Match Attaxy. Zgadza się. Kane, Haaland, Lamine Yamal. Ile jest w tym? Chwila. dwanaście kart? Co? O kurde. A kiedyś było mniej. Jakieś po pięć pakowali, czy po sześć? Idziemy sprawdzić, ile to kosztuje. Jeszcze coś takiego było. No dobra, dobra, sprawdźmy. O. Działa w ogóle? Nie, trzeba poszukać innego. Jest zepsuty ko- czytnik. Nawet powiem, czy mnie dobrze będzie słychać, bo jest dużo ludzi, staram się za głośno nie mówić. Najwyżej napisy dodam. Przeszedłem się jeszcze po kilku sklepach, ale nie znalazłem nic za bardzo. Albo było to samo, albo w ogóle nie było. Naklejek w ogóle nie znalazłem. Zazwyczaj były. Może teraz jest taki okres, że nie produkują, ale wracamy z misji z takim oto dobytkiem. Będziemy to potem odpakowywać. Mamy dwie paczuszki, pięknie, elegancko, nie? Budżet odcinka dwadzieścia złotych mnie wyniósł. Ta paczuszka kosztowała pięć złotych, ta paczuszka kosztowała piętnaście aż złotych, no ale powiedzmy, że jak jest w niej dwanaście kart, no to powiedzmy, że, że warta ceny swojej. Zobaczymy jeszcze, co w niej jest w środku oczywiście. Od tej zaczniemy w takim razie, nie? Okej. Tak, one, one mają taki zapach charakterystyczny tej farby. Pierwszej karty. Remi Kabeya, okej, z Olympiakosu. Aha, teraz tak są staty przedstawiane, dobra, już widzę. Tu, tutaj, nie, nie, nigdy nie wiem, o co chodzi z tym. Okej, czyli to jest pierwsza w takim razie. O, Lenglet, okej, okej. Atletico Madryt. Aha, okej, bo one mają jakiś swój kod, tak? Play online, okej. No dobra, to można będzie potem sprawdzić. Zobaczmy, co tam jest dalej. O, Taremi. Mm, Inter Mediolan, fajnie. O, one w ogóle... Czekaj, czy to też tak mają? Jak się pod światłem tak e, przesuwa, to widać, że one mają taki, tak, tak świecą się, tak mienią trochę, no. O kurde, Dominator, Lautaro Martinez. To jest jakaś specjalna karta, ej. Ty, no fajnie, fajnie. <laughs> Nie sądziłem, że w pierwszej e, paczce jakiś konkretniejszy piłkarz mi się trafi. Fajne staty, tak? dwieście pięćdziesiąt siedem overalla. No to dużo więcej niż poprzedni, co mieli. <laughs> O kurde, Grimaldo, Bayer Leverkusen. Fans favorite. Fajnie, to tło też się tak palizuje, nie wiem, czy się tak mówi. Tak się świeci, jak pod światło to robi. Nie wiem, czy to będzie widać, szczerze. Na sam koniec mamy David Trezeguet, też fans favorite, legend. dwieście trzydzieści dwa, no dobra, dobra. Podoba mi się to. Też, też się mieni to tło, tak jak w przypadku Grimaldo. No, fajnie.
Naprawdę, spoko paka. To tak, fajna, fajna całkiem paczka się trafiła. Nie wiem, nie wiem, czy ten Trezeguet jest jakiś ultra rare czy coś. To jeszcze potem sprawdzę i tak, ale, ale zobaczymy tutaj, jak jest. No widzę, że jest U C L połączone z Ligą Europy, Ligą Konferencji. Trochę więcej jest też kart tutaj. Napisane jest niby, że <laughs> cztery specjalne na paczkę. Oby to prawda była, ale zobaczymy. Ciekawe też, jak te wyglądają. No od razu widzę, że one inaczej wyglądają. Nie, no ten tył trochę biedniej wygląda, jak sobie porównam z Panini. No, zobaczymy, zobaczymy. Mohamed Diomande. All Action Hero. Ale dziwnie to wy... To jest specjalna karta? Rangers F C. A, w ogóle widzę, że jest z tyłu napisany klub. Okej, nie wiem, co to znaczy. To zakładam po logu, <laughs> że to jest wartość. Ma numerek trzysta siedemdziesiąt osiem. Widzę, że jest defensywa i jest atak. Tylko te dwie statystyki. W Panini widzę, że było wypisane trzy. Pomoc, atak, obrona i jeszcze overall w ogóle. To nie wiem, co to znaczy. <laughs> Nie, nie, nie czaję. Ale widzę, że jest środek pola zaznaczony, czyli tutaj podobnie jest jak, jak w poprzednich. No dobra, dobra, to był pierwszy. Hmm, Juan Miranda. Man of the Match Wildcard. Okej, tutaj to tutaj jak w Fifie trochę. To w, to w ogóle inaczej wygląda niż to. Inny design troszkę. No dobra. Kogo my tutaj mamy dalej? O kurde. Kimmich. Ale jaki... Co to jest? Magic Memories. Bayern München's eight two win over Barcelona. O, okej, dobra, dobra. Czyli to chodzi o ten meczyk słynny. No, fajnie wygląda całkiem. Podoba mi się całkiem design tej karty. O, dobra, dobra, dobra. Chelsea F C. Chelsea F C pomoc. Enzo Fernandez, ale czad. <laughs> Co to jest? Platinum Pool Limited Edition jest napisane na górze. Platynowa karta. Fajnie, fajnie. Też mi się podoba całkiem te, ta karta. Śmiesznie światło odbija. To tutaj widać, że ona troszkę lepiej wygląda od tamtych, co były. P S G obrona. Okej, okej. Marquinhos. Ale ona wygląda w ogóle inaczej niż, niż te wszystkie. Ja się czuję, jakbym były one wszystkie z innych edycji. F C Salzburg. To jest bramkarz. Tak? Tak. Schlager. Okej, ona trochę podobnie wygląda ta karta do Marquinhosa. Dobra, mamy pomoc. Eintracht Frankfurt. Mario Götze, ale... Czyli wygląda na to, że te cztery specjalne, które były obiecane <laughs> na okładce, to były te pierwsze, co żeśmy wyciągnęli. One się mieniły bardziej. Sporting Club de Portugal, Francisco Trincao, czyli wygląda na to, że tu już będą takie zwykłe po prostu do końca. O, mamy dalej Rangersów. Nie ma pozycji napisanej, tak? Nie ma pozycji napisanej, czyli co, jakaś specjalna karta, czyżby? Aha, <laughs> aha, okej, dobra, karta klubu. Prawie stół wywaliłem. Barcelona, pomoc. Marc Casado. Uhu, no dobra, karta zwykła. Liverpool, mm, Endo, no spoko. No dobra, i ostatnia karta, Chelsea F C.
Obrona. Jak to, jak to będzie Cucurella? Tosin. O, no tak, czyli to by było w takim razie tyle. To duża większość tych kart to jest jednak Liga Mistrzów, ale te karty, no jednak, jednak bardziej mi się te z Panini podobały mimo wszystko. Ale ja uważam, że to jest zmarnowany hajs. Jakby nie, tak, całkiem, całkiem fajne. Niektóre te karty mi się całkiem podobają. <laughs> Nie mam gdzie ich wsadzić, nie mam albumu, ani nie mam z kim wytradować za bardzo. Tak bym miał powiedzieć, to... To całkiem spoko te karty się trafiły. No nie było źle, nie było źle, muszę przyznać. No dobra, no to skoro już otworzyliśmy paczki, pora sobie odpowiedzieć na pytanie ważne, czy to jeszcze, czy to jeszcze trzyma poziom, czy jest duża zmiana w porównaniu z tym, co, co ja pamiętam. I wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jest całkiem git. Widać, że niektóre rzeczy są trochę inne, ale taki core tego wszystkiego, tego jak to wygląda, to jest mniej więcej podobnie do tego, co ja, co ja kojarzę. Niektóre te karty bardzo fajne mają design, bardzo mi się podobały. Uważam, że, że nie, nie, nie ma takiego spadku jakości jakiegoś czy coś. Więc to, to by zamykało nasz materiał i jeżeli się wam podobało, możecie dać znać. Jeżeli będzie spoko odzew pod tym filmikiem, możemy rozważyć jeszcze potem coś, coś z kartami związanego, na przykład jakąś starą kolekcję kupić i sobie obejrzeć, gdzieś tam wyhaczyć na O L X-ie, albo po prostu na mundial faktycznie tym razem kupić i zobaczyć, jak to wygląda, więc możemy zobaczyć. Liczę na, liczę na feedback jakiś. Przy okazji teraz to powiem, bo nie będę miał nigdzie indziej okazji za bardzo o tym powiedzieć. Bardzo się cieszę z tego, jakie są liczby pod filmikami i, i chciałbym podziękować też za to, że już jest na YouTubie nas trzysta pięćdziesiąt ponad, na TikToku jest nas ponad tysiąc już. W ogóle przy okazji tak, polecam na TikToka, wejdźcie yy, i zaobserwujcie, jeżeli wam się nie chce na YouTubie tego oglądać, no to macie opcję też na TikToku. Jeszcze raz wielkie dzięki, naprawdę jest to super. Jak, jak widzę, że to takie pozytywne opinie zbiera i że, yy, i że was to ciekawi, to też jest taki motywator dodatkowy do robienia tego. Jest jeszcze większy wtedy fan z, z przygotowywania tych filmów i tak dalej. Także oczywiście jeżeli wam się ten film podobał, też polecam rozważenie subskrypcji i zostawienia lajka czy coś takiego. Zobaczymy, kiedy będzie kolejny film long. Nie będę ukrywał, że jest to content, który się troszkę dłużej robi w porównaniu z, z krótkimi filmikami, do których przyzwyczajam was, ale zobaczymy. Jak mi się znajdzie jakiś, jakiś fajny temat, no to wtedy o tym zrobię i możecie też się pochwalić przy okazji w komentarzu, czy wy jeszcze macie jakieś kolekcje, co wam zostały, i albo możecie też opowiedzieć, jak u was to wyglądało ze zbieraniem tych kart i naklejek, także chętnie, chętnie poczytam, jak ktoś ma jakąś tam swoją historię, którą by się chciał podzielić, tak? No. No i to co? W sumie na tyle, tak? Pięknie dziękuję i, i trzymajcie się do następnego.